Co się wczoraj odwaliło, to ja nawet nie. Niech to będzie przestroga dla was. Pisałem z osiemnastką na Tinderze. Rozmowa się kleiła. Zaproponowałem w końcu spotkanie, do którego doszło. Pochodziliśmy po parku. Zjedliśmy nawet kepsa. Raczej takie gadanie o pierdołach. Tegoroczna maturzystka. Zaczął padać śnieg i wyskoczyła z tekstem.
Mam ochotę na jakiś film w scenerii zimowej.
Śmieszkowałem, że może opowieści z Narni. Ona na to, że lśnienie jakieś by wolała. I czy bym wpadł do niej na film. Długo nie musiała czekać na odpowiedź. Jak się okazało, mieszkała z rodzicami. Wszedliśmy. Przywitałem się ładnie. Dzień dobry. Jej matula zadała pytanie.
Robić wam herbaty do nauki?
iks de, że co kurwa? Jakiej nauki? Wyobraźcie sobie, że powiedziała matce, że korepetytora wzięła z matematyki. Studenta za dwadzieścia złotych godzina iks de. Pomyślałem sobie, że pewnie chce trochę hajsu od rodziców wyprowadzić. Mniejsza z tym. Włączyła film i powiedziała:
Do łóżka w spodniach się nie wchodzi.
I święta racja. Po kilkunastu minutach pod kołdrą zaczęła gilgotać mnie po luloku iks de. No to zabrałem się do pieszczot. I teraz najlepsze. Po około dwudziestu minutach weszła jej siostra i zaczęła drzeć mordę, że uduszę Martę, i wybiegła do starszych. Jeszcze nigdy w życiu tak szybko się nie ubrałem. Przyszła matka i pyta, co tu się dzieje. A Marta grzechu warta. Zaczęła się tłumaczyć, że jej kręgosłup nastawiałem, bo źle spała iks de. Matka się pyta, czy jestem w końcu studentem matematyki czy fizjoterapii. Powiedziałem, że fizjoterapii, ale byłem dobry z matematyki w liceum iks de. Tętno chyba dwieście. Myślałem, że wypluję serce z nerwów, ale się udało. Chyba uwierzyła. Później szybko się pożegnałem i uciekłem z tego pierdolnika. Nigdy więcej wchodzenia na chatę do laski, jeśli nie jest sama. Brak profitu.